My name's Blurry Face and I care what you think. My name's Blurry Face and I care what you
Ech, co ja robię? <laughs> Czas nagrać coś. Hej, witajcie, ja jestem Arkkowy, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie oceniać piosenkę Ronnie Ferrari. Yy, Ronnie Ferrari. Yy, jak, czy, czy, czekaj, czekajcie. Yy, Ronnie Ferrari Origami. Będziemy oceniać Ronnie Ferrari Origami, piosenkę taką. Yy, ja już ją yy, słyszałem, nie całą, ale słyszałem. I będziemy ją oceniać, więc subskrybujcie tutaj kanał na dole, strzelcie łapkę, wchódźcie na Instagrama i mm, zapraszam Was do odcinka. Dobra, tak jak można już zauważyć, jestem y, przy tym i tutaj klikamy tutaj te takie bielutkie T, niech nam się powiększy ekran i po prostu nakładamy słuchaweczki i słuchamy.
To jest Ferrari. Ej, nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami. Ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy co origami. Ej, nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami. Ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy co origami. Siódma rano, trzeba robić siano. Tylko gotówka, przelew nie to samo. Liczy ją Wiktor, bierze ją kabal.
Ej, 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 czy on nie ma takich samych okularów jak ja? Nie rucham? Nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy on nie ma takich samych jak ja okularów, albo podobnych. Nie, mi się wydaje, że chyba podobne, albo takie same nawet. Yy, powiem tak, pierwsza reakcja na tą yy, nutę to jest taka, że Ronnie Ferrari jak wypuścił Ona by tak chciała, to to było disco polo. I mm, jest taka szansa, że... Znaczy jest taka szansa, jestem głupi po prostu. Po prostu to jest dziwne, że on raz wypuszcza rapowe, raz wypuszcza popowe, potem disco polo, więc tak jakby nie wiadomo gdzie go po prostu wrzucić, czy tutaj do disco polo, czy do rapu, czy do popu, nie wiadomo gdzie. Po prostu on nie wie co robić, nie wie jak, jak, jak za, jaką muzykę się brać po prostu. Bo tutaj jest z przekleństwami jak rap, tutaj ma disco polo, tutaj nie wiem, pop ma, jeszcze inne, więc on po prostu nie wie za co się wziąć, ale lecimy dalej. Może coś będzie fajnego.
Robimy z głową i z marihuaną. Przedsiębiorcy, druga służba zdrowia. Dystrybucja, same dobre słowa. Satysfakcja, egzotyczny towar. Na taki prestiż mordo to trzeba zapracować. Firmowe auta, ciemna szyba w czarnym macie. Jak mamy robić ruchy, to chcę ruszać się bez klasie. Jak
Fajne ujęcie, takie fajne ma. Takie mi się podoba. Takie ujęcie takie od góry, tak jakby... Yy, kurde. O tak o, jakbym tak, jak teraz tak siedzę i tak patrzę, no to takie, takie ujęcie jest fajne, no mi się podoba akurat. Tutaj takie chłopy w maskach go zabierają gdzieś chyba. Ale fajne ujęcie.
mamy ściągać ruchy, to chcę ściągać się na trasie. Wozimy się powoli, taką mamy ciężką pracę. Wow.
I od razu chciałbym powiedzieć, że naprawdę wpada w ucho ta nuta, więc też na plus i na propsie to daje, że ta nuta wpada. I podoba mi się ogólnie, tylko że po prostu taki jest problem, że on po prostu nie wie, jaką muzykę robi. Po prostu robi wszystko to, co mu po prostu się wpadnie do głowy, po prostu to, co ten. Zamiast się zająć rapem lub disco polo, po prostu robi tak o. Tu zrobię to, to zrobię, to, to, to i to, to, to i tak w kółko, czajcie. No. Dobra, lecimy dalej, bo ja już zaczynam tutaj się rozkręcać. <laughs>
Może nie jeżdżę Ferrari, a jedno do drugiego tyle ma, że dużo pali.
No, no.
Marihuana. Pozdrowienia z Bali.
Pozdrowienia z Bali.
Pozdrawiamy przedsiębiorców leżąc pod palmami. Ej, nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami,
To też takie fajne ujęcie, tak idzie w górę, w dół, w górę, w dół, w górę, w dół. Fajne ujęcie, mi się podoba. Naprawdę. I tutaj tak, takie ledy, tutaj takie ledy. U mnie też można zauważyć ledy, tutaj są z boku, tutaj gdzieś o tu. Więc yy, spoko to jest ogólnie, ma, mieć ledy. Ale lecimy dalej, nie o ledach, te, dzisiejszy odcinek po prostu o Ronnie Ferrari, więc idziemy dalej.
a kurwy jadą z nami. Wow. Ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy co origami. Yeah. Nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami. Wow. Ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy co origami. Nie mam nic do ukrycia, chowa to się narkotyki, pierdoli się policję i kurwy z polityki. Rzucamy wam prezenty jak wujkowie z Ameryki. To Ferrari składa wers, mordo wrzuć to na głośniki. Ej, święty sakrament, nigdy nie jaramy sami. Nie wyglądam na księdza, wiernych mam
Fajny ten strój księdza, czekajcie, ja go tutaj sobie przewinę, bo mi się podoba. O, fajny ten strój księdza, mi się podoba. Wygląda jak Jan Paweł drugi. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale tak wygląda. Ale dobra, idziemy dalej, nie gadajmy o księdzach, tylko po prostu lećmy dalej.
wiernych mam pod drzwiami. Towar buja także suki trzęsą pośladkami. I właśnie przez te fale jaram weed z koleżankami. Yeah. Spoko mała, cały czas robię ten papier. On wpływa mi na konto nawet wtedy, kiedy chrapię. On wpływa mi na konto, kiedy nie mam miejsca w szafie. Popierdolę te iksy, nie chcę ich tu mieć na mapie. Chcę je wszystkie, suki zajebiste. Rzucam jak odziary, jak domino ser na pizzę. Ona mówi po koncercie, Przecież chce ze mną picture. Nie mam czasu mała, przecież trzeba robić biznes. Ej, nie gadam z pałami, jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami. Ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy co origami. Ej, nie gadam z pałami,
Fajne ogólnie są ujęcia, no ten akurat <laughs> też może być. Dla innych facetów się ten taki kadr podoba i też się podoba, ale ogólnie kadry są fajne. Fajnie ten teledysk wyszedł, więc dla mnie na propsie ta piosenka.
jedziemy z kurwami, a kurwy jadą z nami.
Najbardziej co mnie irytuje w tej piosence, że końcówka tej piosenki jest tak jakby się zaczynała następna piosenka. Yy, I to mnie najbardziej irytuje, ale no co ja tam wiem, ja, jaki muzyk, jak z dupy coś tam. Nie będę mówił, ale no, każdy wie, o co chodzi.
Ej, tacy zabiegani, robimy z pieniędzy co origami.
O właśnie, znaczy ten moment. Tu w ogóle jest inny beat i tu inna piosenka. To on nie wiem, po co on to tak zrobił, taki zabieg. Niepotrzebne to było. Po prostu było tam jeszcze trzeba dociągnąć, nie wiem, jeszcze jakiś następny tekst, albo po prostu już koniec piosenki, a nie dociąga jeszcze dalej. No ale posłuchajmy to.
Numer zastrzeżony, wtyka najarany skunem. Wysłałem ostrzeżenie, lubi grać z ogniem dureń. Strzelamy prosto w okna, zawodowo psy warunek. Może wyłapać klapsa, kurwisko przegina strunę. O G jak Adidas, konopia pełen wypas. Kurwy bo w narkotykach, waga zegar zamyka. Żółte Lambo pika pika, striptease na głośnikach. Bez majtek dupy witam, nikt nie zadaje pytań.
Jestem biznesmenem, mamy własne przedsiębiorstwo. Narkotykowy rynek, jak wchodzimy, jest gorąco.
Ogólnie tekst jest fajny, melodia jest fajna, ale mówię, tak jak to mówiłem na początku, irytuje mnie to, że to jest po prostu zaczyna się jak inna piosenka po prostu. Więc mogli po prostu zrobić taką piosenkę i taką piosenkę, a nie wpakowywać taki kawałek na koniec piosenki prawie.
Rozebrane szmaty, młody hustler kręci porno. Nagle bez kurwy syna, jak za dużo klepie mordą.
Na glebę A K czterdzieści siedem, przemysł narkotykowy, jemy na śniadanie z chlebem. Na glebę, to nie apteka H B, przemysł narkotykowy, dzwonisz jak będziesz w potrzebie.
No i to ogólnie jest koniec piosenki, więc y, ja zdejmę sobie, pozwolę, o, zdjąć słuchawki. No to y, tak jak miał oceniać piosenkę Ronnie Ferrari, no to ja bym dał takie, y, no nie wiem, z osiem może na dziesięć, no bo fajna ta piosenka, tylko po prostu irytuje mnie ta końcówka taka, nie wiem, tam była, która może dwie, druga minuta, No tam trzydzieści coś. I po prostu się zmienia tak jakby rytm piosenki i po prostu jest tak jakby wchodzi inna nuta. Ale ogólnie podoba mi się ta piosenka, jest taka fajna, więc mogę dać osiem na dziesięć. Yy. No i co, niech on dalej się tam rozwija. Oczywiście niech ja też się rozwijam, dlatego możecie strzelić łapkę tutaj i dać yy, suba oczywiście, no i dać komentarz, jakbyście chcieli, i wpadać, wpadać też na Instagrama, yy, w opisie jest, więc yy, no. Yy, no i to chyba tyle. O, tu widzę jeszcze jest jedna piosenka Ronnie Ferrari, ale to chyba może na innym odcinku, nie wiem, piszcie, może zrobimy następną recenzję piosenki Ron-, Roniego y, dziewięćset jedenaście, więc y, to ode mnie na tyle, więc y, po prostu subskrybujcie kanał, dajcie łapkę, wpadajcie na Instagrama, wpiszcie komentarz, no i po prostu cześć.